Co warto kupić w promocji na Steamie? Jeśli szukacie czegoś naprawdę relaksującego, to obie części Slime Ranchera są właśnie w promocji. Ta gra polega na eksplorowaniu świata i łapaniu uroczych slime'ów. I to w sumie tyle, ale przysięgam, że można się w to wciągnąć na długie godziny, zwłaszcza jeśli macie silną potrzebę kolekcjonerstwa. Myślę, że zainteresuje Was też Ale and Tale Tavern, czyli symulator tawerny, w który można grać w koopie. Poza prowadzeniem swojej własnej miejscówki możecie eksplorować przytulny świat fantasy i polować, łowić ryby oraz wykonywać różnego rodzaju misje. Ta gra jest cozy, relaksująca i wciągająca, no i do tego wszystkiego tania. A jeśli mowa o symulatorach, to nie mogę nie wspomnieć o House Flipperze. Ta gra to dla Was jedyna okazja na kupienie domu, odremontowanie go i sprzedanie po lepszej cenie, bo dobrze wiemy, że w rzeczywistości to może się nie wydarzyć. To świetny symulator nie tylko dla fanów budowania w Simsach, ale dla każdego, kto chce się trochę zrelaksować, przeprowadzając zarówno te prostsze, jak i bardziej złożone remonty, albo kupić rudery i zamieniać je w piękne domy. Na koniec Beholder, czyli gra za grosze, którą musicie mieć, jeśli lubicie wpływać na fabułę każdą najmniejszą decyzją. W Beholderze jesteście zarządcami budynku w totalitarnym państwie, gdzie co chwilę pojawiają się nowe zakazy, a waszym obowiązkiem jest monitorowanie sąsiadów. Możecie ich szpiegować za pomocą kamer, podglądać, a potem na nich donosić albo ich szantażować, żeby zdobyć pieniądze potrzebne dla własnej rodziny. Znacie któryś z tych tytułów? Co jeszcze polecacie? Dajcie znać w komentarzu i zaobserwujcie po więcej polecajek.